Jeszcze raz.
Posłuchajmy.
A może wolniej, nie? Bo nie...
Posłuchamy jeszcze dwa razy.
Ojej.
Głośno trzeba mówić. Posłuchamy jeszcze dwa razy i się nauczymy.
Aha. Ale może wolniutko zagram, nie?
Też dobrze, też.
Żeby miał każdy czas na palcówkę, że tak powiem.
Tak. Mhm.
Czyli wolniutko. Ewentualnie patrzcie na palce i mówcie.
No, no, no.
No. Cały czas jest zjazd. O chwilkę zjazd. I teraz będziemy... No może te dwa takty. Jeszcze raz. I sami.
Jeszcze raz. Sami, tak? Dobra.
No i no.
O, tak sobie.
No to zacznijmy od początku i pójdziemy dalej.
<laughs> Jeszcze raz, bo nie Jeszcze raz to samo.
Drugą część może powtórzę, czy pójdzie, damy radę całą?
A samą końcówkę?
Samą końcówkę.
Samą końcówkę.
Samą końcówkę, no dobra.
Końcówkę, tak.
Czyli ta druga część to jest od F. Czyli jest druga część.
Mhm.
I połączymy teraz, tak? Czyli wolniutko.
Jeszcze raz?
Jeszcze raz.
I drugą część wolniutko można?
Można jeszcze raz?
Jeszcze raz.
Jeszcze raz?
Jeszcze raz.
No.
Fajnie.
No chyba.